Widzowie, z tej strony Scorbunek Królik. Sorry, że tak długo nie nagrywałem. Kupiłem sobie ofertę pięć tysięcy klejnotów. Zostaw łapkę w górę. Tak to z góry dziękuję. I kręcimy na początku koło szpanerów dziesięć razy. Bo chcę puncha jeszcze. Nie no, punch by był tam jest. Musimy odblokować puncha. Emotka, tak. Nie. Trudno. Będzie punchik. Dobra. Musimy odblokować coś. Dobra. Jest! Tak, chciałem te kroki. Jest też te. Osiem. Nie. Jest. Dobra. Musimy mieć emotkę. Puncha. Nie. Nie. Będę miał. Nie no, niestety, widzowie. Duplikaty są. Zakręcimy sobie je razy... Razy osiem. Specjal. Jest! To specjalnego! Za pierwszym razem, widzowie! I to na moim głównym koncie. Widzicie to? Nie no, to się opylało. Kupiłam. Kupiłem sobie ofertę. Pierwszy raz jest nowy specjal. Jest. Masakra, widzowie. Będzie, chyba nie będzie już specjala. Legenda? Jest. Na końcu sobie jeszcze zakręcimy epickiego. I ostatni spin i będzie specjal. Jest, mamy specjala. Jest, mamy to. Przecież mamy duplikat. No i patrzcie na to. Nie wiem, na co by sobie jeszcze wydać. Patrzcie na to. Mam trzy specjale. Raz, dwa, trzy. Kupiłem sobie. A może byśmy sobie zakręcili razy dziesięć. Patrz. Nie. Musimy mieć.
Legenda! Jest! Nowa legenda, tak. Nowa legenda. Nie no. Czemu? No, gdzie wszystkie nowe skiny? <laughs> Duplikat. Ale wielki opening. Epic. Nie no, niestety. Nowy. Będzie. Ulepszę moje konto. Epic. Nie. Siódme. A dziesięć spinów kręcimy. I... Nie no, niestety. Ósmy. Może będzie specjal. I... Nie no, niestety. Dziewiąty. Nie, nie, jeszcze jedna kratka. Nie no, widzowie, niestety. Ale mamy chociaż jednego specjala w tym odcinku. Nakręcimy sobie razy pięć. Pana, nie no. Robimy opening. I emotka. Emotka. Mm, punch. Mm. Czwarta złeszczona. Niestety, widzowie. tysiąc dziewięćset czterdzieści dziewięć. Kręcimy razy cztery. Specjal. Nie, był drugi specjal w tym odcinku, niestety. Trudno, dobra. Ale by był duplikat siedemset i by był dłuższy odcinek. trzy. I teraz czwarty. Spin. Trudno. Dobra, widzowie. Ale najważniejsze, że mi się udało kupić. Razy dwa. Specjal. Nie, no niestety duplikat by był, widzowie. Jakby coś to nie u, u mnie, tylko tu jeszcze jeden będzie. Jeden. Ja zawsze tak robię. Hmm, dobra. Nie no. Widzimy siedemset pięćdziesiąt, bo dzisiaj w sklepie były siedemset pięćdziesiąt. Proszę. Nie. Same duplikaty. Punch! Nie. W końcu będzie ta animacja. Chyba sześć lub siedem razy zakręcił. Duplikat i chcę puncha. Punch, punch, punch. Proszę, bo się zezłoszczę. Super, aha, najlepiej. Jeszcze. Duplikat. sześć. tysiąc sto dziewięćdziesiąt dziewięć. Mamy jednego epickiego. Zaczekajcie, widzowie, ja mam jeszcze pomysł. Zaraz doładujemy sobie gemy. I widzowie, mamy to. Zapłacono. tysiąc osiemset. Hmm. Razy dziesięć. Czary mary, hokus pokus, punch. Mhm. Proszę. Punch! Nie! Nie! Nie, widzowie! Jezu! Byłby punch. Super. Punch by był. Kroki jest. Mhm. Dziewięć i dziesięć. Będzie punch. Nie no, widzowie, niestety. Ale byłby punch. No to jak mamy tyle klejnotów, no to razy, razy pięćset. pięć razy pięć, sorry, razy pięć. Będzie duplikat. E, albo specjal, kolejny specjal. Mm. Czemu?
Specjal! Jest! Coś specjalnego! Coś specjalnego, razy cztery. Widzowie, coś specjalnego. Kolejny specjal w tym odcinku. Nie no, widzowie, to nie do wiary. Dwa specjale w tym odcinku. Nie no. Jeszcze sobie zakręcę razy cztery. Kolejny specjal. Widzicie? Opylało się. Spe- ba- jest bananek. Mamy kolejne spiny. I nie no, szkoda. I mamy może dwa spiny. I dobra, mamy. A nie, nie mamy dwóch. Nie no, prawie. Kręcimy jednego spina. Legenda, legenda. Nie, widzowie. Ale nie do wiary. Mamy jeszcze jednego, a mamy specjala w dodatku. Legenda, legenda. Nie no, już tak drugi raz teraz. I co dalej? dwadzieścia osiem. To sobie odbierzemy jeszcze. Tylko stop, muszę zobaczyć, czy coś jeszcze mamy. Cztery. Mhm. Dobra, to odbiorę spina za reklamę. Patrz. Kręci się. Moje to coś. Dobra, widzowie. Co sobie zrobić? Trudno, kręcimy razy dziesięć. Kroki. Kręcimy dalej. Please. Jezu. Proszę. Super. Super, widzowie. O, emotki kupię. Super. Najlepiej. Najlepiej, widzowie. Super.
Mm, super. Będzie ostatni spin. Jezu, to samo. pięćdziesiąt dziewięć gemów. Dobra, zakręcimy sobie. Zdobędziemy ostatniego zwykłego. Ale dwa specjale. Aha, niektórego chcę. Którego ja tak chciałam. Dobra, kręcimy epicki. Dobra, trudno. Może będziemy mieć jednego. Dobra, trudno. Czekajcie. Nie. Dobra, widzowie, pokażę wam jeszcze emotki, jakie mam. Takie. Nie no, mogłem sobie zostawić na tą rundę. I zobaczcie. No i mamy to. Kroków to mamy o wiele więcej. Ale te są najlepsze. Myślałem, że to jest emotka, ale to nie. Nic nie mogę już na tej karcie zrobić niestety. No to czekajcie, mam pomysł.
Tutaj masz kody.
Siema, tutaj gramy sobie na live'ie.
To ty?
Tutaj
Startujemy.
gramy sobie. Nic nie mogę sobie kupić na tej kartce, karcie.
To chory trochę jestem, ale muszę zrobić live'a. Jutro też będzie live'ik.
Ale chociaż mam dwa specjale.
Nie, nie będę. Piątek.
To chociaż mam, co nie?
Albo czwartek. Dobra, witam wszystkich.
No i patrzcie na to.
To da Róża, to po prostu e, myślę jeden na jeden.
Kupię, doładuję sobie jeszcze jakąś w czerwcu gemy.
Wywaliło mnie to. Też
No i patrzcie, to ja jestem.
Kapibara, kapibara. Dobra, tutaj masz te kody. sześć, jeden, trzy, siedem, dwa, sześć, jeden.
To ten w ogóle gra?
Sześć,
Nic nie gra.
ok.
No to zaraz zrobimy save'a. Kurde.
Kapibara, zaobserwuj mnie. Każdy, kto jest tutaj, to mnie obserwuje.
Ej, chodź tu. Mam na ciebie niespodziankę. Mm, mamusia ma na ciebie niespodziankę. Dobra. Koniec.
Super. Trudno, nie udało nam się save. Mm. Zagramy sobie w to. Ale blisko było, widzowie, do puncha, niestety. Niestety. Ale za to mamy dwa specjale, więc git. Więc się tak cieszę. I wypadł. Ty deglu. Tak? Ty się beztrosko wypierać? No to patrz. Kurde. Haha! Debl. Degl. Ha. Ja. Nie no, jest. Ja sobie jeszcze ustawię animację. Laser. Las, laser. Laser tracker. Ale będzie block dash. No to kurde, chciałam go wcinać. To patrz. Ty del. H, D. H. I co, zginął? I nie polecę. No. I jedna osoba musi odpaść. Proszę, odpadnij ktoś. Jest. Nie! Nie! Trudno. Trudno, widzowie. Trudno. Do zobaczenia.